To jak? Próbujesz samodzielnie robić zdjęcia wnętrz? Wszystkie łazienki są zbyt ciasne, prawda? Kuchnie są często zbyt jasne, a przedpokoje strasznie ciemne? W internecie wyczytałeś, że rozwiązaniem tych problemów będzie nowy aparat za 25 tysięcy złotych? Jeśli chcesz, to pokażę Ci mój warsztat. Nauczę Cię, jak robić lepsze zdjęcia bez konieczności wydawania takich pieniędzy. Ja nazywam się Przemek Kuciński i fotografuję wnętrza od 10 lat. W swojej karierze wykonałem ponad 2000 sesji wnętrz nieruchomości. Prowadzę regularnie swoje warsztaty, podczas których swoją wiedzą podzieliłem się już z ponad setką osób. Chcesz do nich dołączyć? Świetnie się składa, bo swoje warsztaty właśnie przeniosłem do internetu. Są teraz dostępne online. Pokażę Ci w nich, czym i jak robić dobre zdjęcia wnętrz. Wyjaśnię Ci podstawowe pojęcia fotografii i nauczę Cię, jak zmiana parametrów aparatu wpłynie na finalne zdjęcie. W trakcie kursu zabiorę Cię na 6 sesji zdjęciowych. Sfotografujemy zarówno duże domy, jak i małe mieszkania. Zobaczysz cały proces fotografowania, od pierwszego wyzwolenia migawki po ostatnie kliknięcie myszą w komputerze. Wejdź na stronę warsztaty.online i zobacz kurs, który przygotowałem. Skończ pstrykać, a zacznij fotografować.